I jak pamiętacie, w ostatnim odcinku przeszukiwaliśmy piłkarzy, którzy mogą wzmocnić zespół Wisły Kraków. Na ten moment czeka nas mecz z Resovią, zostało piętnaście dni do otwarcia okienka transferowego i zrobimy zmiany w składzie. Wracamy do starego ustawienia Bregu, Villar, Roman, tutaj oczywiście Roman, Villar, zmiana stron, Duda dostaje szansę, Kar Carbo, Leszczyński wraca na bramkę, Szot za Jarocha, Uryga Kolej, jest Kolej, jest lewa strona Żunka, Roman Duda, Carbo, Czybak, ok, Nagamatsu, Lejerka, Wiśniewski, Koku, Ormani, Talar. Tutaj widziałbym Żyro zamiast Ormaniego, Talar y, może zostać, Basza, Krzanowski, Baena, Baena, Talar. No dobra, niech zostanie Talar, a może Baena jak coś na lewą stronę za Wiśniewskiego. Zapraszam Was na mecz z Resovią. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Komentujcie, subskrybujcie, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pierwsze miejsce warto by było utrzymać. Pindroch na bramce. Tak mówię, może się zdarzyć, że ktoś odejdzie po tym, po tej połowie sezonu z Wisły Kraków. Stawiałbym na Baszę, stawiałbym na Baszę, stawiałbym na Baszę, no i Ormaniego. Ormani to jest piłkarz, którego chciałbym wytransferować w końcu poza naszą kadrę. Potrzebujemy napastnika, który będzie robił różnicę, kiedy będzie wchodził na boisko. Tutaj nie widzę tego zaangażowania. Może powiecie, za mało szans, za mało szans, to fakt, ale kiedy inni piłkarze nie zawodzą, no to tutaj ciężko zdejmować asów z boiska. Rodado, Czubak. Tak jak mówiłem Wam w ostatnim pewnie odcinku, że będziemy wprowadzać po jednym, dwóch graczy do, now-, do pierwszego składu, dawać im szansę za dobre występy w drugiej drużynie. Teraz Duda to jest właśnie ten zawodnik, który w tym meczu dostaje szansę za Nagamatsu, bo naprawdę robił ostatnio robotę podczas spotkań, no i teraz będzie mógł udowodnić swoją przydatność dla drużyny. Teraz Duda kolejny raz świetnie zagrywa piłkę, mamy gola. jeden do zera Wisła Resovia, piękne podanie od Dudy, wywalczył tą piłkę, podanie do Rodado, czternasta minuta, prowadzimy. Zobaczmy to jeszcze raz, bo naprawdę warto zobaczyć tę akcję. Coś pięknego, coś, co naprawdę no, przybliża nas do utrzymania pierwszego miejsca w tabeli. Świetnie tutaj przebicie Dudy, Rodado. Piękna sprawa. jeden zero, piękna akcja. Wisły Kraków pokazali walkę do końca. No i Resovia musi teraz odrabiać straty. Muratanowicz.
Urynowicz. Kolej, jest Żunka, Żunka, Mazek. Tak, mówiłem, to jest skład, który powinien spokojnie poradzić sobie w Ekstraklasie i mam nadzieję, że tak będzie. Potrzebujemy jedynie kilku wzmocnień, żeby zwiększyć rywalizację na poszczególnych pozycjach. Szot. Czeka na wyjście partnerów. Karol, Villar, Karol. Jest Rodado, świetna piłka do Rodado, Rodado zwolnił trochę tą akcję, Roman, Rodado, Bukhal, walka o piłkę. A i teraz próba jeszcze w ślizgu przejęcia tej futbolówki. Bukhal utrzymał piłkę w polu, świetna interwencja obrońcy Resovii. Jaroch, Muratonowicz, Urynowicz znowu przy piłce. No i niestety Leszczyński wyjmuje piłkę z bramki. Pięknie Urynowicz e, e, skierował piłkę do bramki. Mamy jeden zero. jeden do jednego. Czubak. Jest Rodado. Rodado świetnie, aczkolwiek na ostatnie metry nie najlepiej. Mógł to lepiej rozwiązać piłkarz z Hiszpanii. Teraz Resovia poczuła krew podczas tamtego gola i teraz zmierza po drugą bramkę. Leszczyński, tym razem dobra interwencja naszego bramkarza. Żunka, dalekie wybicie. Żunka, musimy walczyć o piłkę. Żunka, kolej. Zbyt łatwo przechodzą, zbyt łatwo przechodzą piłkarze pod naszą bramkę. Zdenerwowany Leszczyński, nie e, dziwię mu się, że nerwy puszczają. Teraz Uryga. I mamy dwa jeden dla Resovii. My przed zejściem do szatni tracimy gola na dwa do jednego. Wydaje mi się, że pozostawienie Urygi Dudy w polu karnym, a Uryga wyszedł do powstrzymać przed tym dośrodkowaniem, nie było na rozsądne. No jednak Duda troszkę jest niższym zawodnikiem. Zobaczcie, teraz Uryga wychodzi, że tutaj do wślizgu nie zdążył. No i Duda nie był w stanie opanować tej piłki niestety. I mamy drugą bramkę Urynowicza. To jest jego mecz, to jest jego chwila. Przerwa. No i mam nadzieję, że druga połowa Druga połowa nie będzie dla nas rozluźnieniem, a pokażemy się z jak najlepszej strony, odrabiając straty. Carbo, Resovia naciska, Jaroch, Mazek, Żunka. Niestety nie utrzymał piłki w boisku i Resovia rozpocznie od rzutu z autu. Będzie dośrodkowanie, Żunka walczą o piłkę i od bramki Leszczyński. Kolej. Żunka. Żunka, jest Kacper Duda, świetnie Kacper Duda zagrał do Karola Czubaka, Karol Czubak, Żunka wykłada piłkę do Dudy, Duda próbował jeszcze tą piłkę skierować do bramki, zbablokowany przy tym strzale. Ewidentnie Resovia dzisiaj rozgrywa bardzo dobre zawody. Teraz Czubak, jest Duda, Duda, dogranie do Rodado i mamy dwa dwa. Kolejna asysta Dudy w tym meczu. No, jest to wartość nasza dodana. To była bardzo dobra decyzja Franka Kole, aby w nagrodę wpuścić go na boisko. Piękne podanie, czysta bramka, Rodado. Gdyby tutaj spudłował, nie byłoby najlepsze, najlepiej dla niego. Urynowicz, Rodado w dzisiejszym meczu to taki pojedynek tych zawodników. Obaj mają po dwie bramki. Miki Villar. Miki Villar, a i próba zagrania kombinacyjnego między zawodnikami Wisły. Roman. Jeszcze powalczy Mazek. Żunka, Urynowicz. Mam nadzieję, że nie będzie to piłkarz z kolejną bramką w tym spotkaniu. sześćdziesiąta siódma minuta, Mazek. Dobrze, dobrze tutaj piłkarze Wisły, ale był faulowany piłkarz Resovii, na szczęście przed polem karnym. Jeszcze główka, jeszcze do przodu. Piłkę ma Roman. Roman czeka tutaj na wyjście Carbo. Carbo jest shot, shot, popatrzył, wychodzi Czubak, Rodado, troszkę spóźniony Rodado, spóźniony Rodado, ale Karol Czubak świetnie otrzymał tą piłkę i dziwne, że nie udało mu się strzelić tej bramki. Żyro, Żyro, zbyt szybkie, zbyt szybkie wyprowadzenie piłki i obok bramki zawodnik, zawodnik z numerem czterdzieści jeden Duda próbował jeszcze zmieścić tą piłkę.
Ale daleko było do bramki. Na boisku jest już Żyro, podmęczony Rodado zszedł z boiska. Żyro też ładnie grał w ostatnich spotkaniach, więc dostaje szansę od trenera i teraz będzie mógł popisać się w tym meczu. Jest Duda, nie tym razem. Duda też powinien może zostać zmieniony, ale chyba już zostawimy ten układ do końca. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał i jeszcze na koniec tego meczu. Teraz Villar, mamy bramkę na trzy do dwóch. Miki Villar zdobywcą gola. osiemdziesiąta minuta. Prowadzimy z Resovią, wracamy do gry i to jest może moment, żeby zrobić zmiany. Duda zejdzie, Nagamatsu wejdzie, Olejarka za Carbo. Piękna bramka Villara. Znalazł sobie troszkę przestrzeni. I teraz, żeby tylko to utrzymać, żeby to utrzymać do końca. Żunka, Mazek, Kolej, Żunka, dalekie wybicie, nie ma co, nie ma co tracić panowania nad piłką. Jest teraz Żyro z Maskiem, Żyro wygrywa pozycję, trzydzieści trzy do dwóch, czekamy tylko, aż pojawi się zegar. Dobrze dograna piłka do Czubaka, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, ale niestety nie opanował jej Czubak i tutaj Muratanowicz będzie wprowadzał piłkę do gry. Olejarka ma sporo sił, może tutaj próbować odebrać piłkę Muratanowiczowi. Olejarka, jest Uryga i Uryga daleko wybija w trybuny. Zakończony mecz trzy do dwóch. Prowadzimy. Bardzo wyrównane spotkanie. Resovia rwała do przodu. Mogła nam wyrwać te punkty, ale na szczęście zakończyło się to dla nas wynikiem, który pozwala nam zdobyć trzy punkty. Villar, Żółka, Kolej, Uryga. Zawodnicy na plus zagrali w tym spotkaniu i to cieszy, to cieszy, że w ten sposób się to odbyło. Rodado, świetny występ całej ekipy. Czas się skupić na kolejny mecz. Oczywiście kolejny mecz, kolejne wyzwanie jest ważne. Przed nami mecz z Arką Gdynia, ale jak wiemy, przed nami też raporty scoutów. Jest Konrad Andrzejak.
Kum, Dominik Kum, jest Banaszewski z Podbeskidzia, jest Bartosz, Boruń, Czyż, Dadok, Robert Dadok, Rozwadowski. No, trzeba będzie przemyśleć, który z zawodników trafi do naszego klubu. Kinko dopiero startuje Pierwszego, tak jest i tutaj na pewno na pewno będziemy działać odnośnie, odnośnie rynku transferowego. Zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrybowania. Na dzisiaj Wam dziękuję. Trzymajcie się, cześć.